Hej, hej, ja jestem Zyga, a to jest już drugi odcinek z naszej gry i właśnie są też również ze mną jak w poprzednim odcinku Wojtek Suchak, Wax, nie wiem, jak on tam się nazywa, przywitaj się, mój drogi kolego.
Siemanko.
<laughs> I jest też również ze mną...
Jeszcze nie! Zaraz jem.
Nie, teraz jest, okej, teraz jest też ze mną Oskar.
Siemka, cześć i czołem.
Ozzy, cześć, dobra, cześć i czołem, kakaowym okiem, jo, dobra.
No.
<laughs> Tak dla infa, ten no Suchak jest w Rusko,
<laughs> Lol.
No.
jest u Rusków, ja z Ozim gramy w USA. Dobra, zaczynamy. Gdzie jesteś, Wojtek, Ozzy?
Ja samolotem, śmigłowcem sobie latam.
A, dobra. Okej, dobra. To ja jestem na rozstawieniu. Chyba. Nie wiem, gdzieś jestem. Na antenie czy gdzieś, jo, na antenie jestem. Dobra, widzę, że już tutaj mam do reanimacji kostka. Aj, ale padłem.
No.
Ale już 100 punktów jest, dobra.
Ją hasło wymyślić, tak?
La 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 la. O, Wojtek, prowadzę przed tobą, gramy krócej od ciebie.
A mama wymyślić rysunek.
Oskar Deadnow, dobra.
To się żyje. Geniuszu.
Żyjesz?
No, drugi co?
To się ja latam cały czas.
Stacja benzynowa, dobra. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Trzeba przejąć C.
Dzięki, że mówisz, gdzie idziesz. Dywanik z rakiem?
A jo, ty on przecież ten, jest w Ruskach. Tak i tak go zbocę.
Zobaczymy.
Zobaczymy.
Czekaj, bo ja
Ozzy, zresp się u mnie!
A gdzie ty jesteś? Przeżyję.
No jak, ale jak dedniesz, o to mi chodzi, nie?
Mhm. Ja biegnę... No.
Przejmujemy C! Przejmujemy C!
A ja będę czołg.
To ja też jestem przy C, żal.
Na bazę
Nie, ja nie jestem przy... Jo, jestem przy C. Przejmujemy C! Jest! Neutralizacja flagi! Asysta. O, Oskar, cześć, widzę cię, tu jesteś.
najbardziej.
Siemano.
Uwaga, ja biegnę do was.
Cześć, cześć.
Siema, murzynie.
Przejąłem flagę.
No.
A jo, ty jaki on jest czarny.
To jest <laughs> No nie, ktoś mnie zaraz zabije.
Cicho bądź. Nie drzyj japy.
To nie jest hardcore.
Jo!
Help. Help, help, help.
Zobaczymy, kto wygra.
Tak?
Ja sądzę, że wy...
Ej, gdzie jesteś? Ozzy, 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 gdzie jesteś?
Kurczę, nie wiem.
<coughs> Właśnie do Wojtka.
O, zabiłeś mnie! Oskar mnie zabił.
No, a jo, ty zabił Waxgun.
<laughs>
<laughs> Zabił go, jaki bot. Weź, Wojtek się nie pokazuj.
O kurde, snajper jakiś mnie zabił.
Ja tu chcę skakać, a ci ten.
Fuck, fuck, fuck.
Takim
Jest, jestem w USA.
nie jest oryginalny.
Ale to zlamiłem, ja już nie mogłem się ruszyć.
Zyga, jestem w USA.
Jo, z nami jesteś? A jo, ty? Nie. A jo, jest waxgun.pl.
Tak.
Na 04 ma. Ty, chodź do naszej drużyny. A nie, nie możesz.
Nie mogę już.
O.
Może gdzieś mama by była potrzebna, no nie?
Czekajcie na mnie! A.
Ja jest...
Mama by gdzieś była potrzebna może, to w mamie
Zygmunt, ja jestem za tobą.
ten rak.
Gdzie jesteś? Wojtek, pokaż. Ty, stój, stój, stój.
Gdzie to?
A, widzę cię.
Tutaj jestem.
No, mama.
Wbijajcie!
No.
O.
Jesteś? Chodź.
Czekaj, nie.
No bo tak to wiesz, bo...
Ja jestem na strzelcu.
Ja też jestem.
A.
Dobra, jedziemy.
No, tak.
Nasza trójka jedzie, o nie. Nie możemy tego zbocić. Ej, kto prowadzi? Wojtek!
O Boże, ale mi ścięło.
Nie zboć tego, Wojtek. Dawaj, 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 nawalaj, nawalaj tego czołka. Dobre. Jedź, jedź. Wojtek, nie daj!
No, ale...
Nie daj!
O, zginąłem, kurde, no.
Bo to wjeżdżam!
Jedź!
Dobra, dobra.
Dobre!
Może to.
Dobre, dobre.
A ja zginąłem, nie?
A ja siedzę. O, dedłem.
<laughs> Tu wyjdź, ja ci polecam. I przejmuj ze mną antenę.
A ja dedłem. Bo ja siedziałem w nim.
Czekaj, bo się zatrzymało, trzeba kogoś zabić.
Ja się sobie zrespię teraz do...
O, zginąłem, no nie.
Fuck. Gdzie jest Waxgun? Które ma miejsce? Ty gdzie ty jesteś, Wojtek?
Już.
O, jest Wojtek. O, 23.
Gdzie ty jesteś?
Ja mam 25.
Gdzie ty jesteś, się pytam.
Aha, na rozstawieniu. I mam śmigłowca, chodźcie do mnie do śmigłowca.
No.
Ej, idź do lasu, Zygmunt, bo oni tam przejmują. I ich tam kilku jest.
Dobra. To lecę. Lecę, bo chcę. Lecę, bo... Lecę do lasu. Ty, gdzie jest las? To jaki to jest punkt? Las to co to jest?
C.
C? Gdzie jest C? C. O fuck. Fuck. Dobre, widzę, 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 poszły, poszły. Fuck, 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 fuck. Wow, X-flary. Jest.
A ja jadę czołgiem.
A ja przeżyłem.
Ktoś mnie zabił.
Ja.
Ej, jadę czołgiem na C.
Ty gdzie jesteś? Ja też zmierzam na C.
Mi się, kurde, no.
Ale tu się skampię, nie? Albo nie.
Nie, no wywaliło mnie z gry, ej, bez beki. Ej, jestem jeszcze w grze, czy nie? Bo nie wiem, bo mam czarny obraz.
Jesteśmy.
Oh yeah, dedłem.
Zyga.
Co? Ja nie dedłem, znaczy się. Ale co?
No, <laughs> o Boże! Sprawdź, czy jestem jeszcze w grze, bo mam czarny obraz. No, zlagowało mi mam czarny obraz. Obraz.
Już sprawdzam, poczekaj.
Jakie tu... Jaka beczka? Kurczę, nie ogarnąłem.
Poczekaj, już patrzę. Drużyna... Niestety ciebie nie ma.
Kurde, wywaliło mnie, no.
O, to Wojtek, chodź do mnie, chodź do Foxtrot. Ej, Wojtek, ten Ozzy, a dołączysz ponownie?
Nie.
Ja.
Dołączyć. Jest, dołączyłem do Foxtrot.
Dobra, takie... O, to fajnie, widzę ciebie. Dedłeś. O, już jesteś.
Tak.
Gdzie jesteś?
Na rozstawienie, nie, no na rozstawienie.
Ja też. Czekaj, widzę ciebie. Widzisz mnie? Jestem zielony.
Widzę, widzę.
To chodź.
Ja tu szukam czołgu.
To chodź. O, mam samochód, chodź, Wojtuś. Tego jeep.
A samochód to lipa.
No toś chodź, Jezus Maria.
Dobra, ale co z tym? Nie, ja idę na strzelca, idę na strzelca.
O Jezus.
Ale to z Oskarem. Jedziemy, dobra, dawaj.
Nie cierpię jeździć nim.
O, musisz się nauczyć. Albo wyjdzie sobie z buta wjeżdżam i będzie dobrze.
Dobra, ja ciebie z buta wjeżdżam.
Czekaj tam, nie! Wychodź, wychodź, wychodź z samochodu.
Z buta wjeżdżam.
Co ty robisz?
<laughs>
Mnie nie ma w samochodzie, tak jak coś, nie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Z buta wjeżdżam. O, teraz, <laughs> ale wjechałem, ty.
Zyga, ja nie jestem w samochodzie.
Jestem, przejmuję.
Ja nie jestem w samochodzie.
A ja przejmuję i żyję. Z 71% HP i przejąłem flagę.
Brawo.
Ojej, neutralizacja flagi. Ale to było nie, to sobie wytnę, ludzie, wiecie co?
Ja muszę przejąć troszeczkę przynajmniej.
Ojej, neutralizacja flagi, oje.
Yeah. Yes. Mam asystę.
Ha! Widzę cię, cześć.
Oje. Czekaj, patrz. Słyszałeś żołnierz z zbroją pan.
A też prawie gada ściągnąłem. Co robisz? To ty byłeś?
Tak.
Co za debil? Ja tu namierzam ludzi, a ten mi tutaj wyskakuje, ty.
Czekaj, bo tu szukam czołgu.
Jakiś chory jesteś, ty.
<laughs> RPG. To się nazywa prawdziwy action RPG.
Aha.
Zabiłem tego gościa.
<clears throat> Ale to jest chamskie, bo ja właśnie znalazłem czołg, zacząłem jechać i mnie wywaliło z serwera.
A więc żyjesz, jesteś?
Ja?
No.
Nie.
<laughs>
Ja no nie, ja no nie, ja no nie. Idę na rozstawienie. Idę po czołg.
Ty, wiecie ile nagrywamy? Bo ja nie wiem.
Ja też, a potem idę wiedzieć.
No nie wiem, bo ja nie będę, kurde, będzie mi się konwentrować znowu 50...
Konwertować.
Tak, konwentrować.
Konwertować.
Trollować.
To chyba...
To będzie nam się trollololować.
Czekaj, czołgu na mnie! Nie! No co za...
<laughs>
No i tak to będzie wyglądało, ludzie. Że ja nie mogę robić... Kur...
Nie możesz robić? Kur. <laughs>
Do widzenia. To jest nasze. No nie widziałem ludzi. Chodźcie na stację. Nie, to jest D. Nie wiem, jak ten się nazywa. Ludzie, bo przejmują nam cel.
To się nazywa szczyt wzgórza.
Jo, mhm.
Czy ten punkt kontrolny.
Czajcie, no już nam wszystkie cele prawie przejdą. No nie możemy tego przegrać. To wszystko przez ciebie.
Czyli...
Zaraz, zaraz cię zabiję. Chodź tu.
Wojtek, uciekaj.
Wiesz, że tak ja ciebie nie mogę zabić, nie?
A po co ja mam?
<laughs> Jak to wygląda, ty, ja to wytnę. Ale masz zarost męski. Dobra, chodź, idziemy. Idziesz czy nie idziesz?
Teraz znowu czekanie pół godziny zamiast, zanim mnie dołączę.
Zyga!
Co?
Patrz na to, patrz, patrz.
Na glebę. No widzę cię. Tam jesteś. Zaraz ci headshota sprzedam.
A czekaj, ej, ej, połóż się na chwilę, połóż się.
<laughs> Dobra. <laughs> Co ty chciałeś zrobić?
No nic, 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 nic.
Co za... Bardzo dobre pomysły słuchaka.
Jak się rzuca.
Ale popływamy?
Co? Tak ci ręka latała na bok.
Kurde, punkt kontrolny przejęli bażanty.
Przejęli pod. Bo trzeba zrobić buta wjeżdża.
Tak, tak jak ja to zrobiłem i przejąłem.
O!
Reanimacja, wstawaj człowieku! Dobry człowieku, nie ma umierania na mojej zmianie.
Nie mam ja no moje.
Dobra, ludzie, wbijam.
Nareszcie! <laughs>
Jestem Margadonem.
Cicho, cicho, cii. Ogłoszenie.
Jestem leśnym ludkiem.
Ozzy wbija.
Bez... Dobra, już gram, jestem nawet w lesie.
Franco.
O Boże, zaczyna mi lagować, zaraz mnie wyrzuci. O nie. O dobra, nie, nie, nie. Przestał lagować.
Ty to jesteś as po prostu.
No wiem. <laughs> Ej.
Ja idę rozwalić antenę.
I to coś odada.
Tak jest?
Przejmujemy szczyt wzgórza, szukaj czołgu.
No właśnie w szczyt wzgórza jestem tutaj i przejmuję chyba.
No nie, no nie, no i...
Ale oni to przyjmują moją.
No nie.
Oni tam stoją, a ja jestem 17 metrów, czy tam centymetrów od tej flagi.
<laughs> Centymetrów. Przegramy znowu.
Żegnam.
Dzień dobry. Czekaj, sobie wezmę telefon.
Przywitanie już było, oznajmiam. Fuck.
Ktoś mnie zabił. <gasps> Z noża mnie pocisnął.
No ja zabiłem kogoś.
Patrzcie. Pisało, że jestem lol so noob.
Aha, no bo jesteś. Dobra ludzie. Jak ja to przekomentruję, no nie, to normalnie filmik 50 godzin.
Kontynuuję. Chyba wyrenderuję.
Przekonwertuję, wyrenderuję, posklejam, intro wkleję i już to mi zajmie 50 godzin.
No wszyscy to wiedzą. Drzeweczki.
Jeszcze wrzucę na YouTube'a, tak, tak, jeszcze to będzie, oje, oje. Tak, tak, tak. To będzie super.
Nie gram w tą grę.
To
To po co
Idziemy.
żegnam.
weź...
W następną mapkę idziemy na kanały, nie ma bata.
Ten z tymi kanałami się osrał normalnie.
Nie, bo ja na takich mapkach nic nie ugram.
No nie wierzę, prawie kolesia zabiłem, nie? Ale oczywiście nie.
Ej, zakładamy się, że na kanałach też nic nie ugra?
Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Jak będę miał wyższy wynik od ciebie, to...
Ale na kanałach Team Deathmatch czy Podbój?
Team Deathmatch.
No dobra, patrzymy. Idę, zrespiłem się koło ciebie.
No zobaczymy.
Cześć. No co ty robisz, ty?
<laughs> To nie ja!
No jaki...
To nie zabił!
Zobaczymy zaraz, zobaczymy. O nie, zobaczymy zaraz. Zobaczymy.
Ale to nie ja, to był czołg!
Jo,
Serio mówię. Co to był czołg?
To był Ozzy, tak, to był Ozzy.
<laughs> To nie gram na hardkorze.
O Jezus. No i co zrobiłeś? Po co się koło ciebie respiłem? Jaki żal, weź. Z tobą same problemy są.
Ozzy, ty grasz?
Gram.
O, on gra!
A kto powiedział, że nie gram? A kto?
Nie wiem. Wojtek.
To chyba nie ja.
Nie, wcale. Widzisz, jak kłamie, widzisz?
No kto mnie znowu
To...
A czajcie to dzisiaj, <clears throat> zanim jeszcze zacząłem z wami grać, nie?
chce zabić?
No.
To sobie gram na tym, na Zatoce Omańskiej, nie?
No.
I tak sobie strzelam w powietrze ten, nie? Powietrze z RPG i nagle zabicie wroga, zabicie wroga, powrót i zniszczenie pojazdu. Jakiś helikopter ubiłem.
Fuck, fuck. No wyjdź stąd. Nie! Chodź tu. Weź tu, bo się grać nie da. Już nie nagrywam z tobą. Ja tu celuję, a ten mi wchodzi.
Ojejku. To byłem przed lufą.
<laughs> On mi stanął przed lufą. Dlaczego? Ty?
Śmigłowiec Stealth.
Czekaj, ZW, czekaj, nie, bo nie, dobra, gram. Kurde, kurde, kurde. Oh yeah.
Teraz snajperkuję tutaj. So noob.
Kurde! Akurat mi się zlagowało. A już bym zabił tego jakiegoś cwela, nie wiem, inwertys, jak tam chuja moje dzik węży.
Nie przeklinaj, oglądają nas młodsi widzowie.
<laughs> No i znowu on, dlaczego? Dlaczego go mama urodziła? Nie. <laughs> To jest dobre, nie?
O, ja chcę naprawić pojazd.
<laughs>
Ale mnie zabili. Ty, wiecie, że palnik ma tylko jeden tryb strzału?
Co?
Wiecie, że palnik ma tylko jeden tryb strzału?
No i co?
No, tak? No.
On gdzieś tu siedzi, poczekaj.
Syka zabija się walikiem.
Fuck, ale to zlamiłem, czaisz? Żeby ona była szybkostrzelna. Przejmują nam szczyt wzgórza i jest dupa w korach.
To chyba ty.
Zaraz w łeb dostaniesz. To trzeba zrobić z buta wjeżdżam.
No to ja, no to chodź na ten. To chodź na rozstawienie.
No już, bo właśnie dedłem. Biegłem z defibrylatorem, ale sam umarłem.
No nie, czołg mnie rozwalił.
Dobra, jestem na rozstawieniu, widzę cię, jak biegniesz, poczekaj. Widzisz mnie?
No czołga znowu mi zabrali.
Widziałem, jak biegłeś za nim. Czekaj, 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 ja tu mam... Nie mam.
Tu jestem.
Gdzie? Widzę cię.
Oznaczę ci, o.
Co ty?
Teraz ja robię z buta wjeżdżam.
Ukradli mi samochód.
<laughs> Złodzieje nieumyte.
A wiesz, że to ja byłem?
Ojej, ja teraz będę strzelał. Wojtek stanie mi przed lufą.
A gdzie ty jesteś?
Nie wiem, tu, o, tu. Ale cię tu. <laughs> Czekaj, stań mi przed lufą, okej? A gdzie ty jesteś? Nie widziałem cię.
O, koniec.
Stałem na tobie.
Aha. O, przegraliśmy. Dobra, ludzie.
Idziemy na kanał.
Dziękujemy, dziękujemy.
Ktoś miał ping 1.
Dobra, dziękujemy wam za bardzo grzeczne. Dobra, za bardzo, dobra, za bardzo, dobra, za bardzo, dobra, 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 grzeczne i... Dobra, nie, tak nie może być.
A ja nawet zadanie wykonałem.
Dobra, cięcie. Dziękujemy wam za obejrzenie tego drugiego epickiego, nie wiem, filmiku. Był ze mną jak nie kto inny, jak Oskar.
No.
Zamulony, dobra, bo mu lagowała gra i oczywiście Kotlecik, tak!
Kotlecik, kotlecik.
On ma pip nazw, dobra. Widzimy się w następnych materiałach. Siemano, cześć, to Zyga, Polish Gamer, Suchak i wiele innych dupereli. Siemano.